Pan Tanajno mówi, że polityka zagraniczna powinna być cyniczna i wyrachowana, że powinniśmy mówić Rosjanom miłe słówka oficjalnie, a nieoficjalnie. I tu jest taki gest pod stołem, prawda? Powinniśmy postępować jak Niemcy i Francja, czyli realizować cynicznie swoje interesy, a my tutaj się angażujemy i nawet broń chcemy wysyłać na Ukrainę i tak dalej i narażamy polskie interesy, jak rozumiem, o to chodzi.
Nie, nie, to, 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 to inny z kontrkandydatów rozważać chciał wysyłanie żołnierzy polskich do Donbasu, ale to jest jakby zupełnie trochę inna bajka. Więc wie pan, panie redaktorze, ja myślę, myślę, że po pierwsze pomyśl na, na politykę cyniczną według mnie nie bardzo Polsce przystoi.
Mickiewicz pisał, że Polska jest Chrystusem narodów. Ja myślę, że nowe pokolenie Polaków ma dosyć tej polityki, dosyć wizji Polski, która nie pilnuje swojego interesu, tylko ciągle poświęca się dla innych. Obecna klasa polityczna ma taką manię postsowiecką. Wcześniej byliśmy zależni od Związku Radzieckiego, teraz musimy być zależni od Stanów Zjednoczonych. Jakie korzyści uzyskaliśmy po interwencji w naszych wojsk w Iraku i Afganistanie? Zero kontraktów, zero taniej ropy, nawet wizy zostały po staremu.